Wielki Milan. Mam nadzieję, że Wielki Milan tym kuponem tutaj za 2 zł granym da nam dzisiaj 200 zł, bo znowu jest taka promocja powitalna, że kupon grany za 2 zł daje 2 stówy dzisiaj w Go Plus Becie. Zaraz powiem Ci o tej promocji nieco więcej. Oczywiście witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem na początek. I oczywiście, jak zawsze powtarzam, jeżeli nie chce Ci się słuchać bloku promocyjnego, nie ma problemu. Przewijaj sobie od razu do kuponów, zobacz sobie, co tam ludzie grają. A ja powiem dla tych, którzy jeszcze w Go Plus Becie nie mają konta, o fajnej promocji na start, bo dzisiaj, tak jak mówiłem, 2 zł można zamienić na 2 stówy i od tego sobie zaczniemy, odpalimy konkurs i też przejdziemy do kuponów, więc słuchajcie, jeżeli ktoś nie korzystał jeszcze z usług Go Plus Beta, to jest legalnie działający w Polsce bukmacher, dosyć świeży, cały czas się rozwijający, to teraz tak, jeżeli chcecie skorzystać z tej promocji pod Milan, czyli zagrać za 2 zł i mieć 2 stówy, wystarczy, że założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Tam jest link rejestracyjny do Go Plus Beta. W trakcie rejestracji akceptujecie sobie zgody marketingowe, weryfikujecie swoje konto gracza i żeby zapisać się do tej promocji na dzisiaj, to wpłacacie minimum 60 zł. Jeżeli wasz pierwszy depozyt będzie na minimum 6 dych, automatycznie jesteście zapisani, nic tam nigdzie nie trzeba klikać, żeby się zapisać na promocję na mecz Milanu. I teraz tak, za minimum 2 zł, tak jak tutaj widzicie, gracie sobie, powiedzmy, że za 2 zł, umówmy się, 2 zł ryzyka. Gracie sobie zwycięstwo Milanu, po prostu. Czyste zwycięstwo Milanu, single. Jeżeli wejdzie, to w przeciągu 48 godzin na twoje konto gracza w Go Plus Becie wpadają 2 stówy bonusu, no w nagrodę, że tutaj na promocji powitalnej żeśmy ich znowu walnęli na łeby. Bilans na razie to 1-1, raz się udało, raz się nie udało. To trzecia promocja powitalna w tym miesiącu w Go Plus Becie, taka jednodniowa. I teraz tak, przypominam jeszcze, że ta wpłata to minimum 60 zł, ale też warto wspomnieć, że Go Plus Bet podwaja pierwszą wpłatę do 300 zł, więc jeżeli ktoś chciałby sobie tutaj zwiększyć bonus na start, pitos startowy, no to można wpłacić więcej. Oczywiście, żeby zapisać się do tej promocji, to minimum 6 dych. I teraz tak, za te pozostałe 58 PLN-ów, powiedzmy, że 6 dych płaciłeś, też trzeba coś zagrać. To nie jest tak, że wpłacasz 6 dych, grasz za 2 zł, 58 wypłacasz. Nie. Tutaj gdzieś informacje macie, że trzeba zagrać za tą pozostałą całość, więc mentalnie się nastawić, że coś tam gracie, ale już co chcecie i nie można nic wypłacić do momentu rozliczenia bonusu, jeżeli ten Milan wejdzie. No, ale to tak niektórzy bukmacherzy mają, że nie można ruszać nic przed rozliczeniem bonusu, więc tutaj zostawiam informację osobom zainteresowanym. Wiem, że trochę trwa to tłumaczenie, ale czasem trzeba łopatologicznie, żeby było mniej pytań. Założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja, wpłata minimum 60 zł, za 2 zł zwycięstwo Milanu i czekamy. Wszystko, jakby ktoś był zainteresowany, w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zapraszam też zainteresowanych do naszej grupy na Facebooku, ponad 110 tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, zapraszam na Discorda, uwaga, zapraszam na dwa nasze pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów, oba kanały na YouTubie, a wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem. Za to, że tak długo gadałem, to oczywiście kasa do zgarnięcia w Go Plus Becie dzisiaj podczas typowania. Co trzeba zrobić, żeby powalczyć o kasę na grę? Subskrybować kanał Obstawiamy koniecznie, łapę w górę zostawić pod tym filmem I w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Udinese a Milanem. Dopisujecie swój nick gracza z Go plus Beta. Jeżeli ktoś nie zna, zapytać na obsłudze klienta, bo przy rejestracji się podaje nick gracza, już zawsze będziecie pamiętać. Typujecie do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Go plus Bet nie biorą udziału w zabawie. A my sobie przejdziemy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego na kanale Obstawiamy. Jest dzisiaj naprawdę sporo kuponów. Sporo kuponów, tasiemka na zakończenie będzie, a zaczniemy od tych dubli, trebli, czyli takiej naszej, można powiedzieć, kanałowej klasyki. I zaczynamy od kuponu pana Macieja. Pan Maciej wraca, jest to gościu, który kilka miesięcy z nami jest. Ostatni kupon podawał jeszcze w zeszłym roku z Betclica. Łącznie na YouTubie jego kuponów pojawiło się 56, 29 trafionych, 9604 zł czystego profitu. I dzisiaj, co dziwne, bo o ile dobrze pamiętam, kupony były rozbijane. Dzisiaj bez rozbicia. 3 koła pakowane w rzuty rożne. 7433 zł do wzięcia. Jak są rzuty rożne, to zawsze statystycznie sobie tutaj lecimy. Ostatnie mecze wynotowałem sobie, jak biły te ekipy. Słuchajcie, 8 rożnych w meczu Lipska z Leverkusen ma być, nie 9, 8, bo kurs tutaj pasował do tego trebelka. Ostatnie mecze Lipska 19, 5, 11, 4, 12. Ostatnie mecze Lever 12, 10, 7, 10, 16. Zdecydowanie lepiej Lever, jeżeli chodzi o bicie rożnych meczowo. Liczymy na overka. Minimum 3 rożne Werony i tu powiem Ci, że tak, poza jednym wyjątkiem Verona całkiem dobrze bije rożne, bo raz w ostatnich 5 meczach, te najświeższe biorę, nie nabili żadnego, 0 rożnych, ale poza tym 5, 7, 11, 6. Całkiem git. I tutaj jeszcze mamy rożne Walencji. Z tego trio te podobają mi się najmniej. Jeżeli chodzi o rożne Walencji, ostatnio 0, 1, 1, 4, 4. Nie zachwycają te cyferki, ale zdaniem Macieja rożne będą skryte i wróci 7433 zł. Za co trzymamy oczywiście kciuki. Dalej mamy kupon od Damiana i tutaj słuchajcie, mam pierwszą osobę, która dwa razy w tym roku typowała, dwa razy trafiał Damian i to ładne kupony, 6762 zł czystego profitu. Dzisiaj mamy kupon rozbity na dwa. To, co powinien zrobić Maciej. Ominięty podatek, zagrane to samo po prostu po tysiaku, a nie 2000 na jednym kuponie, żeby ominąć podatek od wysokich wygranych. BVB over 1,5 gola. I tutaj tak, faktycznie, trzeba sobie powiedzieć, że Borussia Dortmund wróciła do gry po tej przerwie świąteczno-noworocznej w bardzo fajnym stylu, wygrywając, co prawda z Darmstadt dosyć słabą ekipą, ale mimo wszystko 3-0 na wyjeździe. Kolonia zremisowała z Heidenheim 1-1 w tej poprzedniej kolejce, no i tutaj oczywiście jakby siła rażenia obu drużyn, no nie chcę mówić przepaść, ale jest spora różnica oczywiście na korzyść Borussii Dortmund. No dość tutaj powiedzieć, że Borussia w 17 meczach 33 gole już zdobyła. Jeżeli chodzi o przedostatnią Kolonię, w 17 meczach 29 goli straconych. Wymagane 2 gole od BVB i brak porażki Frankfurtu oraz 1,5 gola w meczu minimum. Frankfurt po powrocie w poprzedniej kolejce pokonał, no dość zaskakująco zdaniem wielu osób, Lipsk na wyjeździe 1-0. Wygrali z Lipskiem 1-0.
No a tutaj wspomniane Darmstadt przegrało 3-0 z Borussią Dortmund. W ogóle wydaje mi się, że kurs na Eintracht Frankfurt jest dzisiaj dla wielu osób kuszący, bo to jest okolice 1,90. Tutaj całkiem duże wzrosty od momentu wystawienia, a jeżeli chodzi o kupon Damiana, to wystarczy remis bramkowy. 1-1 albo bramkowe zwycięstwo Frankfurtu, ale żeby były minimum 2 gole w meczu, nie? Podoba mi się ten dubel na Bundesligę. Dalej mamy kupon od Tomka, który 3 razy typował u nas na YouTubie. Tomek 2 razy trafiał, 1254 zł czystego profitu, wyliczone idealnie, żeby tylko nie przekroczyć tego dodatkowego podatku, który zaczyna się od 2280 PLN-ów, 852,50 na stawce. Zwycięstwo Besiktaszu, od tego sobie zaczniemy. To jest taki klasyczny dubel, nie? Ale mamy zwycięstwo Besiktaszu, który pod wodzą fantastycznego pana Santosza, lubianego i kochanego w Polsce, no 2 mecze wygrał. I to wygrał w takim dosyć naprawdę fajnym stylu, bo 4-0 na wyjeździe z Rizesporem, 3-0 z Karagmurukiem w poprzedniej kolejce, więc 2 mecze, 7 goli strzelonych, ani jednej bramki straconej i grają z ekipą, która, no powiedzmy sobie szczerze, jest słabiutka, bo jest przedostatnia w stawce po 20 kolejkach i tutaj no, grany pod faworyta. Jakby kurs znowu na Besiktas jest kuszący, jest duży nawet, powiedzmy sobie szczerze, głównie pewnie dlatego, że grają na wyjeździe, ale tutaj Besiktas idzie po trzecie zwycięstwo z rzędu i widać, że chce im się grać. Aktualnie top 4, wiadomo, że Fenerbahce i Galata to odjechały na 20 punktów, ale top 3 to 2 punkty straty tylko to do Trabzonsporu mają, nie? Więc tutaj czyste zwycięstwo i brameczka Westerlo, takie 50-50 dla mnie ten typ. Jeżeli chodzi o bramkę Westerlo, Westerlo grają z Club Brugge, są oczywiście underdogiem, grają na wyjeździe. Brugia w 20 meczach, no ofensywa potężna, bo 38 goli straconych. Tutaj za tym typem na pewno przemawia tak. Jeden fakt przemawia, że Westerlo w tych 20 meczach strzeliło 30 goli, stracili 35, dlatego są dosyć nisko, to jest inna bajka, ale minusem tego typu, moim zdaniem przynajmniej, jest to, że Brugia no 17 goli tylko straciła w 20 meczach w dosyć overowej belgijskiej lidze, to nie jest dużo. Nie wiem, czy underdog, który oczywiście tutaj przed przerwą świąteczną noworoczną punktował, bo 4 mecze, 3 zwycięstwa, 1 remis, to naprawdę wyglądało dobrze, na przykład z Antwerpią 2-2 na wyjeździe wyszarpali. Tutaj wystarczy gol. Może to jest dobry typ, może to jest faktycznie dobry typ, dla mnie Nie no, wszystko jest albo wejdzie, albo nie wejdzie, to wszystko jest 50-50. Ale no, <laughs> zastanowiłbym się. Wasza decyzja, czy, i jakby wasze zdanie, czy to jest dobre, nie? Pędzimy dalej. Kupon od Darka, cholera, ten kupon też do mnie nie przemawia, ale oczywiście jest wrzucony, obgadamy go sobie. Trzy typy, z czego jedno spotkanie z Pucharu Francji. Mamy mecz Nicei z Bordeaux, Nicei na wyjeździe, to jest 1/16 finału. Zdaniem Darka Nicea jest na tyle dobry kurs, powiedzmy dobry kurs, wysoki na zwycięstwo Nicei, że można dorzucić podpórę i jeszcze Andera. Wiadomo, że mecze Nicei w tym sezonie to raczej Andery. Tutaj mamy podpórę z Anderem, to nie jest w ogóle dziwne. Mamy over 1,5 gola w meczu Ferrolu z Oviedo, to jest druga liga hiszpańska, dorzucone 1,5, bo kurs oczywiście zachęcający, ale tak to wygląda w drugiej lidze hiszpańskiej. Jeżeli chodzi o średnie bramek, no to tutaj Ferrol robi robotę, bo 2,36 gola kibice oglądają średnio w ich meczach, troszkę gorzej, dużo gorzej wygląda to, jeżeli chodzi o Oviedo, bo to jest tylko 1,86, nie? Więc taki niby fajny kurs na overa 1,5, ale jedna ekipa zdecydowanie zaniża. No i mamy over 1,5 gola z samego St. Pauli, to jest druga Bundesliga, St. Pauli grające z Kaiserslautern oczywiście jest faworytem, bo oni tutaj z wielkimi aspiracjami, jeżeli chodzi o awans do Bundesligi, 2 punkty straty aktualnie do lidera, a Kaiserslautern 5 porażek z rzędu, pierwsze miejsce nad strefą spadkową, 36 goli straconych w 17 meczach. No mocny faworyt po prostu, jeżeli chodzi o St. Pauli, te okolice 1,40 na zwycięstwo. No tutaj Darek zdecydował się wybrać po prostu overka 1,5 gola gospodarzy. Dalej mamy kupon od Adriana, raz typował, trafił ten kupon, dzisiaj leci po drugi trafiony z rzędu, mam nadzieję, 783 zł profitu i za wszystko jest grane. I mamy tak, ekipę Krzysia Piątka, czyli oczywiście Basaksehir, grający na wyjeździe z Karagmurukiem. I tutaj wydaje mi się generalnie, że ten kurs okolice 3,10, 3,15 na Basaksehir też jest spowodowany tym, że oni grają na wyjeździe, bo sobie zerknijcie na tabelę, zerknijcie sobie na to, jak te ekipy ostatnio grają. Basaksehir naprawdę punktuje. 5 ostatnich meczów, 3 zwycięstwa, 2 remisy, z czego 2 ostatnie zwycięstwa w dwóch ostatnich kolejkach na wyjeździe z Kasimpasą, czyli praktycznie ekipą obok nich 3-0 i 3-2 po fajnym meczu z Alanyasporem na własnym terenie, a Karagmuruk zajmuje pierwsze miejsce w strefie spadkowej. 5 ostatnich meczów to są 4 porażki, no nie wyglądają. Tutaj Basaksehir ma po prostu strzelić gola. W 20 meczach 25 strzelili. Wydaje mi się, że tak na czutkę to jest dobry pomysł, nie? I do tego mamy dorzuconą Ligę Szwajcarską, czyli zwycięstwo Young Boys Berno z Grasshoppers. Tutaj zdecydowanie mamy pojedynek ekipy, która pewnie gdzieś tam mocne aspiracje ma do mistrzostwa i jest głównym faworytem do tego mistrzostwa, można powiedzieć. 38 punktów po 18 kolejkach, drugie St. Gallen 33 punkty, więc tutaj już się jakaś przewaga rysuje. Fascynujący bilans bramek, bo w 18 meczach 40 goli zdobytych, to jest naprawdę potężna cyferka i tylko 17 straconych, co sprawia, że ofensywę mają najlepszą, a defensywę najlepszą ex aequo z trzecim Zurychem. Świetnie grająca ekipa w tym sezonie, gra z Grasshoppers, które na 12 ekip zajmuje 8. miejsce. Typ pod faworyta, bez wielkiej, sensownej argumentacji. Taką mamy propozycję od Adriana. Ja trzymam kciuki, żeby to był drugi trafiony z rzędu, bo może nam się jakaś fajna ekipa tutaj profitowa nabuduje. Dalej mamy kupon od Grzegorza. To jest też człowiek ze starej ekipy, można powiedzieć, z zeszłego roku. 25 kuponów podanych, 13 trafionych. Ostatni wygrany jeszcze z Betclica, 3200 zł profitu i mamy graną Bundesligę mocno. Po prostu zwycięstwo Borussii Dortmund. I to jest znowu taki mecz, gdzie mi się wydaje, że na Borussię jest za wysoki kurs. Gadaliśmy już o tym meczu, że Borussia 2 gole strzeli, było coś grane. Tutaj u Grzecha jest po prostu czyste zwycięstwo.
Wiadomo, że może ten jeden mecz to tak nie ma co oceniać, jeden rozegrany po tej przerwie świąteczno-noworocznej, nie ma co oceniać, ale no dobrze zagrała ta Borussia. Kolonia ogólnie w całym sezonie jest słaba. Nie dziwię się, że dzisiaj zwycięstwo Borussii pojawia się na kuponach. Do tego dokleja sobie Grzechu typ, który dla wielu jest oczywisty. Overek 2,5 goli w meczu Lipska i Bayeru Leverkusen. Niby oczywisty, ale te mecze po powrocie to była tylko jedna bramka. Znaczy jedna w tym meczu i w tym. Lipsk przegrał z Frankfurtem 1-0, a Leverkusen na wyjeździe zwycięstwo bodajże z Augsburgiem i to w 94 minucie goli 1-0, więc może faktycznie ten over jednak nie jest tak oczywisty, ale też na kuponach dzisiaj się pojawia, więc tutaj no są dwa obozy. To 3-3 będzie do przerwy, a tutaj badanko, badanko, murowanko i ktoś wygra 1-0, nie? Klasycznie rabini podzieleni, ale decyzja znowu po waszej stronie. Tutaj Grzechu ładuje nam coś takiego. Ostatni kupon przed tą taśmą jest od Karola, który raz typował, raz trafił 1280 PLN-ów czystego profitu i na zakończenie dubli trebli też mamy kornery. Mamy kornery w meczu Celty Vigo, która gra na własnym terenie z Realem Sociedad. Ostatnie mecze Vigo to 11, 12, 15, 11, 8 kornerów. To cyferkowo fajnie wygląda. Ostatnie mecze Sociedad 10, 7, 10, 12, 10. Jeżeli chodzi o mnie, nie dziwi mnie, że Karol sobie taki mecz pod kornery wybrał. I drugie spotkanie promocyjne dzisiaj w Go Plus Becie, Udine z Milanem. Ostatnie mecze Udine to 8, 8, 14, 10, 14. Ostatnie mecze Milanu 7, 10, 12, 9, 11. Powiedzmy sobie szczerze, dwa mecze, w których statystycznie na papierze over rożnych powinien być, ale to tylko sucha statystyka. O tym proszę pamiętać. Kupon od Karola dosyć mocny, mam nadzieję, że będzie drugi trafiony z rzędu, za to trzymam kciuki, żeby tu ktoś fajną serię zrobił. No i Tomek na koniec tego filmu proponuje swoją tasiemkę. Tutaj już punkt po punkcie nie będziemy omawiać. Jeżeli ktoś chciał sobie zerknąć troszkę szerzej, bliżej, zaspacjować sobie film, zatrzymać, sprawdzić, co tu jest ładowane klasycznie, tylko można powtórzyć, że no powiedzmy, umówmy się, że to jest taśma, że taśmy mają to do siebie, że jeżeli ładujesz to za sporą kasę, to masz do wygrania ogromną kasę. Ostatnio była tasiemka, chyba w miniony weekend 8 typów, nie weszły 2. Były na 2 dni też podzielone, 4 na 4. Zobaczymy, jak pójdzie tutaj, panie Tomku. Wal ich na łeb. Jeżeli chodzi o dzisiejsze kupony, to by było na tyle. Przypominam, ostatni raz dzisiaj 2 złote. Tylko dzisiaj 2 złote można zamienić na 2 stówy takim oto kuponem granym właśnie za 2 złote. W Go Plus Becie promocja powitalna dla odbiorców Obstawiamy, <laughs> czyli dla Was. Co trzeba zrobić? Jak tu krok po kroku to ogarnąć, żeby te dwie stówy zgarnąć na start? Jeżeli ktoś nie ma konta w Go Plus Becie, legalnie działający w Polsce bukmacher, link rejestracyjny w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie rejestracji akceptujecie zgody marketingowe, potem weryfikujecie swoje konto gracza, wpłacacie minimum 60 zł. Minimum 60 zł, żeby zapisać się do tej promocji na dziś i już nic więcej nie trzeba klikać. Pamiętajcie też, że Go Plus Bet podwaja pierwszy depozyt, więc można sobie wpłacić więcej, jeżeli ktoś chce. Po weryfikacji konta to będzie podwojone i za 2 zł gracie taki oto kupon. Czyste zwycięstwo Milanu dzisiaj. Jeżeli Milan wygra, w przeciągu 48 godzin bonus 200 zł dodatkowo leci do Was, więc to można sobie z tego dzisiaj korzystać, ale też pamiętajcie, że za resztę depozytu trzeba zagrać i tu gdzieś ta informacja klasyczna, że nie można niczego ruszać do momentu rozliczenia.
tej promocji bonusowej. To o tym proszę pamiętać. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję, dużo się nagadałem, bo ta promocja w Go Plus Becie to trzeba ją dobrze wytłumaczyć. Zresztą też dużo kuponów i mam nadzieję, że coś wróci, żeby nie było tylko tak, że nic nie wejdzie. Ja wiele nie wymagam, chociaż jeden zielony kupon z tych propozycji. Bardzo proszę. Tobie dziękuję, że oglądałeś do samego końca. Typerska piona jest mocno bita. Życzę uśmiechu na twarzy, jak masz coś pograne, niech wpada w zieleń. Trzymaj się, pozdro. Elo, siema. Nara.